Dzień dobry, zapraszam na temat dwudziesty czwarty, a temat dzisiejszy to ku Zjednoczonej Europie Zachodniej. Kiedy zakończyła się druga wojna światowa, to została ukazana słabość dotychczasowych mocarstw europejskich. One straciły bardzo na znaczeniu. Natomiast na czoło wysuwają się dwa państwa. Z jednej strony będą to Stany Zjednoczone, a z drugiej Z S R S. I Europa zdaje sobie z tego sprawę, że żeby dalej być dobrym graczem na rynku politycznym, gospodarczym, kulturowym, to Europa musi dojść do zjednoczenia. Dlatego pojawiły się takie tendencje zjednoczeniowe, które z jednej strony mają wzmocnić całą Europę Zachodnią, ale z drugiej strony mają też powstrzymać rozprzestrzeniający się w Europie komunizm i yy, należało zrobić wszystko, żeby ten komunizm właśnie nie dotarł i nie rozprzestrzenił się w państwach Europy Zachodniej. Pierwsze kroki podjęto już bardzo szybko, ponieważ tymi pierwszymi krokami było chociażby plan Marshalla, kiedy to zaproponowano Europie pomoc finansową ze strony Stanów Zjednoczonych na odbudowę gospodarki. Tą pomoc oczywiście przyjęły państwa Europy Zachodniej. Powołały nawet organizację, która będzie zajmowała się koordynacją podziału tych środków. Będzie to Organizacja Europejskiej Wspólnoty Gospodarczej, czyli tak zwane O E E C. I te pierwsze kroki zostały podjęte. Pojawiły się również trzy koncepcje, jak ta integracja europejska ma przebiegać, jak ta Europa ma się zintegrować. Pierwsza koncepcja wysunięta przez Konrada Adenauera i Paula Henri Speaka mówi o tym, że Europa, państwa europejskie powinny wyrzec się swojej własnej suwerenności i wyrzec się znacznej y, części swojej niezależności właśnie na rzecz jednego silnego europejskiego rządu. To była pierwsza koncepcja, koncepcja federacyjna. Druga koncepcja, koncepcja konfederacyjna, mówiła o tym, że w Europie powinien powstać związek państw, które powinny ze sobą współpracować. Była propagowana wizja tak zwanej Europy Ojczyzn i tutaj państwa członkowskie miałyby być według tej wizji luźno ze sobą powiązane, a integracja przede wszystkim powinna dotyczyć związków gospodarczych. I była to koncepcja reprezentowana przez Charlesa de Gaulle'a. A trzecia koncepcja, której zwolennikami był Monnet i Schuman, mówiła, była to koncepcja funkcjonalistyczna i ona mówiła o tym, że integracja europejska, jaka powinna zachodzić, powinna być integracją ewolucyjną. Ona powinna dotyczyć i gospodarki, i społeczeństwa, i polityki. I powinna zostać stworzona taka wspólnota i ta wspólnota powinna się rozwijać na podstawie nabytych po prostu doświadczeń.
Ale rzeczywiście zapada decyzja o tym, znaczy państwa europejskie o tym wiedzą, że no muszą się zintegrować, jeżeli chcą dalej być tutaj poważanym graczem na rynku światowym i stanowić też jedność. Bardzo szybko ta wizja Zjednoczonej Europy zyskała wielu zwolenników i już w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku dziesięć państw zawiązuje Radę Europy. Rada Euro-, Europy, która przede wszystkim stawia sobie za cele umocnienie demokracji, ale również y, przestrzeganie praw człowieka, ochronę dziedzictwa kulturalnego. I ta Rada Europy mm, stała się takim miejscem, gdzie podejmowano bardzo ważne decyzje dla całego kontynentu. I rzeczywiście Rada Europy wypracowała kin-, kilka konwencji, między innymi konwencję o, y, kulturalną, czy konwencję o ochronie praw człowieka, a w ostateczności dzięki działaniom wspólnym tej Rady Europy w pięćdziesiątym dziewiątym roku w Strasburgu powołano Europejski, y, Trybunał Praw Człowieka. On właśnie został przyjęty na podstawie Konwencji Praw Człowieka, y, reprezentowanym przez Radę Europy i on orzeka o sprawach dotyczących właśnie przestrzegania praw człowieka. Y, w latach pięćdziesiątych powstają trzy takie wspólnoty europejskie, charakterystyczne właśnie dla tego czasu. Ym, Skąd się wziął pomysł na wspólnotę europejskie już w latach pięćdziesiątych? Ponieważ był dosyć duży problem z państwem niemieckim. Po tym jak państwo niemieckie, y, podzielone zostało na, najpierw na cztery strefy okupacyjne, potem zostały utworzone dwa państwa niemieckie, jedne pod wpływem Z S R S, drugie pod wpływem państw demokratycznych, czyli też Stanów Zjednoczonych, to y, pojawia się problem z tym, co zrobić z przemysłem niemieckim, dlatego że cała Europa obawiała się, że mm, pomimo dekartelizacji, która powinna nastąpić, czyli y, rozwalenia tych dużych karteli przemysłowych, to Niemcy mają dosyć duże ośrodki przemysłowe. Początkowo chciano, żeby Niemcy zrezygnowały z rozwoju tego przemysłu tutaj stalowego, no ale wiadomo było to, że, że tego się nie da zatrzymać. Stąd też pojawia się taka, y, taka potrzeba kontroli tego przemysłu niemieckiego. Tutaj zawierano różnego rodzaju porozumienia, między innymi takim porozumieniem był plan Schumana zawarty między Francją a Niemcami o tym, że ten przemysł niemiecki będzie się kontrolować. I to się stało takim y, zalążkiem powstawania tych wspólnot europejskich, ten właśnie problem przemysłu niemieckiego i rozwoju tego przemysłu niemieckiego. Albowiem w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku zawiązany został pierwszy taki sojusz gospodarczy, czyli Europejska Wspólnota Węgla i Stali. Mamy rok pięćdziesiąty pierwszy. Tą Europejską Wspólnotę Węgla i Stali zawierają ze sobą Francja, zawiera R F N, Belgia, Holandia, Luksemburg.
i Włochy. I jak się popatrzy na mapę, to warto zwrócić uwagę, że te wszystkie państwa są wśród jednej linii granicznej, właśnie wśród tej linii, gdzie były bardzo duże skupiska y, przedsiębiorstw. Y, one były rozdzielone między Francję a jedno z państw niemieckich. Następnie w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym, kiedy tutaj dalej pracowano nad tą Europejską Wspólnotą Węgla i Stali, podpisano traktaty rzymskie. I na mocy tych traktatów rzymskich powołano do życia dwie instytucje. Pierwsza z nich to jest E W G, czyli Europejska Wspólnota Gospodarcza, a druga to Euratom, czyli Europejska Wspólnota Energii Atomowej. Czym zajmować miało się E W G? Przede wszystkim Europejska Wspólnota Gospodarcza miała dbać o równomierny rozwój gospodarczy wszystkich państw, które będą należały do E W G. Następnie tutaj dbano też o to, żeby między tymi państwami z jednej strony nie było barier celnych, żeby one mogły się równomiernie rozwijać. Miała nastąpić swoboda przepływu i nastąpiła swoboda przepływu ludzi, kapitału, towarów. Miała być również między państwami prowadzona wspólna polityka handlowa, tutaj wspólna polityka rolnicza, polityka dotycząca transportu, energetyki, kultury. I na dosyć podobnych zasadach, czyli na tej wspólnocie, miała działać Europejska Wspólnota Energii Atomowej i ona się przede wszystkim skupiała na tym, żeby ta energia atomowa, która już jest na świecie, była wykorzystana w sposób pokojowy oraz żeby kontrolować obrót materiałów radioaktywnych. Tak dobrze współpracowały ze sobą te trzy organizacje. One teoretycznie pracowały każda odrębnie w zakresie swoich obowiązków, ale z czasem okazało się, że takie rozwiązanie odrębności jest niepraktyczne, że należy scalić te organy i rzeczywiście w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku doszło do scalenia tych organów, takich jak E W G, E W I S, czyli Europejska Wspólnota Węgla i Stali i Euratom. Ogólnie w latach pięćdziesiątych, w latach sześćdziesiątych pojawiła się taka koncepcja, koncepcja dobrobytu dotycząca polityki gospodarczej Europy Zachodniej i ona była charakterystyczna, ta koncepcja dobrobytu, dla lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Ta koncepcja mówiła o tym, że państwo będzie chroniło obywatela przed negatywnymi skutkami gospodarki rynkowej, ale w zamian za to, jak będzie to państwo chroniło tego obywatela, czyli to będzie państwo opiekuńcze, to jednocześnie państwo będzie miało prawo do ingerencji w politykę podatkową, czy w prawo pracy, w tworzenie tego prawa pracy. Państwo będzie miało mogło ingerować w ubezpieczenia społeczne, Ale również państwo ma obowiązek przeciwdziałać bezrobociu i gwarantować dostęp do, oczywiście do opieki zdrowotnej. To, że to wszystko w ten sposób się tak dobrze rozwijało i było wdrażane właśnie w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku, to na pewno bardzo duża zasługa istniejących wówczas partii socjaldemokratycznych i lewickich, lewicowych odłamów różnych ugrupowań, ugrupowań chadeckich czy ugrupowań liberalnych. Gospodarka zachodnia w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych rozwija się po tych wszystkich sojuszach, po tej pierwszej integracji bardzo dobrze. Okazuje się, że następuje bardzo szybki rozwój przemysłu, ponieważ my mamy też w Europie Zachodniej bardzo duże zapotrzebowanie na podstawowe produkty. Bardzo szybko wzrasta też standard życia ludności. Mówi się, że lata pięćdziesiąte dwudziestego to tak zwane wspaniałe lata, gdzie dwie pracujące osoby w domu było stać na zakup samochodu, a w sklepach w ogóle pojawiły się nowoczesne technologie, jakimi chociażby była ówczesna pralka i też, i też rzeczy rozrywkowa, pojawia się telewizja i pojawiają się telewizory. Ta Europa Zachodnia rozwija się bardzo dobrze, no a jak po drugiej stronie żelaznej kurtyny wygląda sytuacja? No Europa Wschodnia również postanawia się jednoczyć w ramach tutaj swojej wspólnoty i w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku powstaje Rada Wzajemnej Pomocy Gospodarczej, czyli tak zwane R W P G. I jest to, jest to taki sojusz, któremu niestety Rosja narzucała specjalizację, narzucała każdemu państwu, czym ma się zajmować, jaki zakres tutaj gospodarki ma rozwijać. Okazało się, że taki pomysł jest nieskuteczny. Po pierwsze, na wschodzie mieliśmy, w Europie Wschodniej mieliśmy starą technologię, nie mieliśmy dostępu do nowoczesnej technologii. Poziom życia również pozostawiał wiele do życzenia, odbiegał od tego, jak żyje się na Zachodzie. I w rozwoju gospodarczym po stronie wschodniej nacisk nadal był kładziony bardzo duży na rozwój przemysłu zbrojeniowego i ciężkiego, ponieważ należy pamiętać, że my jesteśmy w fazie zimnej wojny i to takiej zimnej wojny, kiedy mamy konflikty między dwoma stronami, dlatego strona wschodnia tutaj nastawia nacisk na ten przemysł zbrojeniowy.
I w związku z tym, że rozwijamy na wschodzie przemysł zbrojeniowy, przemysł ciężki, następuje niedobór tutaj produktów niezbędnych do życia codziennego i jest to bardzo mocno na wschodzie widoczne. Ale zarówno w Europie Zachodniej, jak i w Europie Wschodniej możemy mówić o integracji. O ile Europa Zachodnia się integruje i współpracuje, o tyle Europa Wschodnia ma tą integrację po prostu narzuconą przez Z S R S. To wszystko z dzisiejszego tematu. Dziękuję i zapraszam na kolejne nasze lekcje.